Radosław Brzuszczyński, trener Fanga Fight Club. Radek, no miałem być już dawno, dawno temu, nie byłem, w końcu się udało. No na początek zapytam Cię o takie najprostsze rzeczy, bo niewiele osób może kojarzyć twój klub, zwłaszcza że no tutaj Patryk Małecki jest tak naprawdę chyba tym flagowym zawodnikiem. Powiedz, skąd w ogóle pomysł, żeby powstał ten klub Fanga?
Znaczy tak, ogólnie sportami walki ja się zajmuję bardzo długo. Wcześniej tam byłem, trenowałem u Andrzeja Palacza dawno, dawno temu, jak jeszcze był na Fortach Bema Pałacyk. Później zacząłem studiować, troszkę musiałem to odpuścić. No ale generalnie cały czas wokół tych sportów walki gdzieś tam moje życie się toczyło, tak? Później zacząłem grać troszkę w rugby, ale cały czas w tych klubach jakichś sportowych, typu wiem, w Aplauzie pracowałem bardzo długo i tam, że tak powiem, zasiało się takie ziarenko, żeby coś stworzyć swojego. Tam stworzyłem swoją sekcję taką, pełna amatorka, taka po prostu rekreacja, żeby sobie przychodzili ludzie, ponieważ ja cały czas chciałem być z tym związany. No i zrobiłem swoją sekcję, tam mi podnajęli salkę, przychodzili do mnie ludzie, amatorka. Później jak przestałem, odszedłem tam z pracy troszeczkę, miałem takich zawirowań, zmieniłem troszkę branżę, ale za chwilę znowu wróciłem, tym razem do S4, tam prowadziłem, dlatego że z właścicielami S4, zwłaszcza z Rafałem, kiedyś graliśmy razem w rugby. I no i że tak powiem na zasadzie mega koleżeńskiej, tak tam mi udostępniał swoją salę, tak. No i później tam już stworzyłem na tyle dużą tą grupę, to było na Jelonkach i w trakcie jakieś tam fundusze się uzbierały i postanowiłem coś swojego w końcu otworzyć, tak? A że jestem z Woli, tutaj chodziłem kiedyś i prowadziłem, pomagałem Maćkowi Skupińskiemu w Serafinie, też z nim pracowałem, troszkę nawet w Palestrze przez chwilę. No to już przyszedł ten czas, że trzeba było stanąć samemu na nogi, tak? A nie gdzieś tam u kogoś, zawsze bokiem i tak dalej. Znaczy jestem z Woli, mówię, to szukałem tutaj gdzieś sali. Idąc za przykładem między innymi Maćka Skupińskiego, który miał tutaj bardzo blisko mnie salę, później mu zabrali tą salę, czy likwidował się budynek, już nie pamiętam. I też tak przypadkiem chodziłem tutaj i znalazłem to miejsce, no i powolutku po prostu zaczęliśmy tutaj coś tam robić.
No właśnie, teraz Palestra przeniosła się, tak, z warszawskiej Woli na Włochy. No tam budynek też, tak jak tutaj powiedziałeś, został zlikwidowany, więc no już konkurencji tak naprawdę nie ma, więc pytanie, jakie w ogóle zajęcia oferuje twój klub, tak? No bo jest to raczej formuła sportów uderzanych, tak, z której ty się wodzi.
Znaczy głównie u nas są prowadzone zajęcia bokserskie, ale również i K1, czyli kopane sporty wszelakie, Muay Thai, K1 i kickboxing. MMA prowadzimy taką bardzo kameralną grupkę, prowadzi Maciek, zapaśnikiem był w Gwardii Warszawskiej. I no i co? No i na tym głównie się opiera nasz klub, tak? Prowadzimy zajęcia właściwie codziennie, oprócz tych takich pseudo-crossfitowych, bo my to nazywamy obwodami, tak? Trening obwodowy, stacyjny inaczej, taki typowy po prostu zdrowie, wydolność, siła dynamiczna i tak dalej. Te wszystkie elementy cech motorycznych staramy się zebrać razem. No i, że tak powiem, to też się tak fajnie rozwinęło znienacka, ponieważ my jesteśmy nastawieni głównie na sporty walki, ale przy okazji, że tak powiem, jakby pomocne to jest do tego, robiąc siłę dynamiczną i tak dalej. I stworzyliśmy dwie grupy, wtorek, czwartek i tam w sobotę jeszcze jedną na tę crossfitową, powiedzmy. No.
Czyli rozumiem, że nabór trwa cały rok do twoich sekcji i można na Facebooku sprawdzić, kiedy, o której, jakie zajęcia. Radek, no jeszcze w takim razie chciałbym trochę porozmawiać o twojej karierze zawodniczej, bo takowa też była. Byłeś zawodnikiem kadry Polskiego Związku Kickboxingu, full contact?
Tak, w full kontakcie. Kiedyś wcześniej jeszcze jak trenowałem Wing Chun i Wiodwodao, startowałem w... To się nie nazywało tak jak teraz, to było Kung Fu Wushu, czyli takie, że tak powiem, na macie, no teraz to się nazywa Sanda i tam też startowałem jeszcze z Kubą Cuślakiem, który był też trenerem kadry wtedy i on mnie jakby to przytulił do... Ja się strasznie rwałem do kickboxingu i chciałem się bić tylko w formułach full kontaktowych. Wystąpiłem parę razy na Mistrzostwach Polski, miałem ze 3 walki takie zawodowe. No mówię, no to było, ta kariera, to było kiedyś inne czasy zupełnie, to było 25 lat temu. Wtedy nie było takiej wiedzy jak teraz, nie było takich możliwości i tylko wyspecjalizowane, że tak powiem, mocne jednostki, które nie miały żadnych tam problemów i tak dalej, w tym sporcie osiągały sukces, tak? I takie nazwiska jak Marek Piotrowski czy Józek Warchoł świętej pamięci, z którym też miałem przyjemność parę razy trenować, to były wybitne jednostki. Oni, jak przy nich my się czuliśmy jak ich młodsi bracia. Natomiast później ja miałem też swoich trochę problemów, bo jeszcze jak poszedłem na studia, później trochę na bramkach pracowałem, wiadomo, to życie zupełnie inaczej wygląda. I już niestety to troszeczkę na bok poszło. No ale później ta miłość do tych sportów uderzanych cały czas we mnie gdzieś tam była i chciałem to kontynuować. Jeżeli nie jako zawodnik, to jako trener. A między innymi później też z racji mojej miłości do Legii też chodziłem na starą Legię bokserską i tam moim trenerem był Adam Kozłowski. I tam do dzisiaj mam z nim kontakt bardzo dobry, jak mam ochotę przyjść, zawsze mogę do niego podjechać i mi potarczuje, pogadamy sobie, powspominamy stare czasy i także tam też gdzieś moje serce tam jest blisko nich, tak?
Właśnie a propos Legii, no Legia Fight Club, mocna inicjatywa Granda Pro, coraz większa, tak, już z tej małej hali na Torwarze, gdzie tak naprawdę mieści się klub, wyszli już na dużą halę Torwaru. No to jako warszawianin, tak, tutaj urodziłeś się w Warszawie, mieszkasz w Warszawie, no na pewno cieszy cię taka inicjatywa, zwłaszcza że Patryk Małecki, twój zawodnik, na takim wydarzeniu występował. Powiedz, jak w ogóle oceniasz rozwój tej organizacji? No bo byłeś praktycznie na każdej gali.
No byłem na każdej gali, zwłaszcza że kiedyś ci chłopcy, którzy tam teraz trenują i są zawodnikami LFC, też byli moimi, jakby tam przychodzili do mnie też na treningi. Większość tych czołowych zawodników, może nie wszyscy, ale większość tutaj była przynajmniej na kilku treningach u mnie. Kiedyś jeszcze jak nie było LFC.
I tym bardziej jest mi miło. Oczywiście jest to taka troszeczkę sympatia i miłość, ale jednocześnie troszeczkę zgrzyt, ponieważ no jednak oni odeszli tam, tak? No bo to jest jakby serce tego. Jest to na Łazienkowskie, jest to fajna inicjatywa. Natomiast to już poza tym, to tylko są moje subiektywne odczucia. Natomiast ja jestem zawsze z nimi, zawsze będę im kibicował, jestem na każdej gali i tak samo na amatorskim staram się wystawiać zawodników i w boksie, i w K1, tak? I na zawodowych, jeżeli nas zapraszają, a zapraszają nas zawsze. Mam bardzo dobry kontakt z Karolem Ładą, który zawsze do mnie pisze, czy tam będzie, czy chłopaki, czy parole będą startować. Braci mam takich dobrych karateków dwóch, którzy też startują zawsze, jeżeli są, jeżeli mają siłę i nie mają innych swoich zawodów. W boksie mam 4 zawodników aktualnie, dwóch bardzo mocno cały czas trenujących, dwóch z różnymi tam przerwami, wiadomo, to są różne tam perypetie życiowe też. No i mówię, no to jest nieodzowna część jakby naszego harmonogramu imprez. Oczywiście dostaliśmy ostatnio zaproszenie od jakichś tam innych organizacji, ale na razie to jest jeszcze takie do przecierki, tak? Oni też dopiero startują. Natomiast organizacja samej Grandy, tam wielki szacunek i szapoba dla Michała i dla tych wszystkich ludzi, którzy to wszystko robią. Naprawdę super i coraz lepiej, coraz będzie, no, moim zdaniem to będzie szło coraz lepiej. No. Jeżeli załatwię jeszcze telewizję i transmisję na żywo, no to będzie mega, mega ekstra sprawa, dlatego że i nam wszystkim klubom, które biorą udział, będzie łatwiej załatwić sponsorów, po prostu. Ja, żeby załatwić sponsorów teraz dla Patryka, musiałem naprawdę stawać na uszach i kombinować, żeby jakikolwiek grosik, chociażby na suplementy i na czas, żeby chłopak nie musiał stawać na przykład na bramkach, pracować, tylko żeby się zajął stricte tym, co jest teraz w tym momencie najważniejsze, czyli zasuwaniem. No.
No właśnie dobrze, że poruszyłeś temat Patryka Małeckiego. No to tak jak powiedziałem, no flagowy zawodnik, walczy praktycznie na każdej grandzie. Jest materiał do tego, żeby gdzieś tam się rozwijał bardziej, no bo ty, tak jak zauważyłem kilka treningów, jak prowadziłeś, nawet jak rozmawiałem tak z zawodnikami, chociażby z Emilem Różewskim, no to pod wrażeniem byli twojego warsztatu, twojej dbałości o szczegóły, więc no kwestia tego, widzisz w Patryku taki potencjał, że może stać się jednym z najlepszych zawodników w tej kategorii 75 kg?
No tak, znaczy może stać, oczywiście, że może się stać najlepszym zawodnikiem, tylko że tam u Patryka, tak jak u większości zawodników, jest jeszcze dużo pracy w szczegółach, a wiadomo, że w tych sportach uderzanych najważniejsza jest głowa, bo wszystko jest zrobiona, siła i szybkość, i wytrzymałość, technika. Na każdego zawodnika też staramy się złapać jakieś jego słabe strony i je wykorzystywać, więc myślę, że Zawsze jest dużo pracy. Ja zawsze nigdy nie, zawsze chwalę, ale zawsze mówię, można by to zrobić jeszcze o wiele, wiele lepiej. Jeszcze oczywiście też tak samo no nie mogę nie wspomnieć o Garudzie, z którą też współpracujemy w jakiś tam sposób, czyli na przykład, nie wiem, mi jest bardzo ciężko jako osobie, która się zajmuje cały czas klubem, zorganizować obozu chociażby, tak? A Garuda jeździ na obozy i ja zawsze Patryka tam wypycham, zresztą oni sami proponują, czy on nie chciałby z nimi jeździć i on jeździ. I bardzo dobrze, bo tam jest bardzo duży, bardzo duży przegląd zawodników w tej kategorii wagowej między innymi. Kamil Pawlak, który jest moim zdaniem tam numer 1. No. Jeżeli, no tak, ale no mówię, z którym akurat Patryk walczył, tak, że no, zrobił tam porządek dosyć mocno. I idzie naprawdę ten chłopak mocno do przodu. I z takimi ludźmi, jeżeli połączymy te dwie rzeczy, czyli moją pracę, Patryka pracę i sparingi z tymi chłopakami, no to chyba lepszej, mam nadzieję, lepszej recepty nie ma na sukces.
No właśnie poruszyłeś tą współpracę, tak, chociażby z Garudą. No ty jesteś człowiekiem, który jest obecny na tej scenie warszawskiej sportu walki już od wielu, wielu lat, więc no tak naprawdę chyba nie masz problemu, żeby zawodnik reprezentujący twój klub gdzieś poszedł i został po prostu mile przywitany, tak gdzieś na sparingi można było toczyć, więc no, czy jakieś kluby są, które gdzieś raczej nie chcą, żeby taki zawodnik przychodził, obijał ich gwiazdeczki, że tak powiem.
Nie, znaczy tak, no wiadomo, że każdy ma jakieś swoje sympatie i antypatie. Ja moimi trzema jakby klubami i osobami, z którymi współpracujemy, to na pewno jest Garuda, na pewno jest Maciek Skupiński z Serafina, no i LFC.
Radek, no jeszcze zapytam cię oczywiście o takie tematy najgorętsze teraz w świecie sportu walki. No 26 sierpień, walka, wielka walka w boksie, Mayweather, McGregor. Powiedz w ogóle, jak ty się zapatrujesz, tak? No bo jest tylu samo hejterów, co entuzjastów tego pomysłu. W ogóle jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Znaczy generalnie my mamy plan, żeby sobie tu siedzieć w nocy i oglądać tą walkę, bo mimo wszystko.
To ja może się podpoję.
Nie, proszę bardzo, zrobimy sobie pay-per-view tutaj i obejrzymy chętnie te przedstawienie, bo no umówmy się, za tyle pieniędzy, które tam zostaną włożone i tą pulę, no to zrobiona jest walka właściwie chyba, żeby zarobić duży hajs. A jak to będzie wyglądało, no ja myślę, że pomimo mojej całej sympatii do Conora, to jednak McGregor nie ma jakichś specjalnych szans w boksie. Tak mi się wydaje, no zobaczymy, no chociaż może być różnie, no ja nie jestem w stanie tego przewidzieć, bo chyba nikt nie jest w stanie, no.
Ale myślisz, że Conor może pokusić się o jakieś akcje typu kopnięcia, obalenia?
Nie, raczej nie, no nie, no tam jest nastawienie, ja tam obserwuję oczywiście ich na obu na Instagramach i tak dalej i widzę, jak oni tam zasuwają, trenują i jakieś tam plotki, to jest mega takie pompowane. No oni są lepsi niż 100 razy niż wszystkie KSW i UFC razem wzięte, no.
Z tym pompowaniem zawodników i całego tego cyrku. Ale przedstawienie myślę, że jako samo wydarzenie będzie kwalifikowało się do wydarzenia roku w ogóle, no, w całej historii boksu jako takiego. No. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało technicznie i taktycznie.
To jeszcze zapytam się o World Games, o starty kickbokserów. No chyba dobry start, tak? Dawid Kasperski złoty medal, Marta Waliczek. Więc no widać, że ten kickboxing cały czas trzyma się na tym wysokim poziomie. Czy może kiedyś było lepiej, tak? Jak wspominasz stare czasy, no bo też kiedyś nie brakowało tych złotych medali Mistrzostw Świata.
Znaczy tak, moim zdaniem kiedyś nie chodzi o to, że było lepiej, tylko było to mniej jakby popularne. I kickboxing to był taką niszową troszkę dyscypliną, po macoszemu traktowaną ogólnie i przez media chociażby. Teraz jak ktoś chce i się interesuje, to nie ma problemu, czy w internecie, czy w telewizji gdzieś tam może zawsze sobie obejrzeć. I moim zdaniem był taki moment, że ten kickboxing trochę przysiadł. Za moich czasów jeszcze wcześniej, właśnie za czasów Marka Piotrowskiego, czy właśnie Józka Warchoła, czy nawet Przemka Salety. Było fajnie, później troszkę to przycichło i teraz jakby znowu to się odradza, dlatego że tych sportów kopanych jest dosyć dużo, czyli mamy K1, mamy muaythai, mega sukcesy chłopaków, wielki szacunek tak samo dla trenerów kadry. I kickboxing też bardzo fajnie idzie do przodu i moim zdaniem to jest fajna rzecz, bardzo, bardzo. Ja się z tego cieszę jako były kickboxer, tak.
To jeszcze Radek, ostatnie pytanie już trochę z boksu, wróćmy do tego tematu. Artur Szpilka, Adam Kownacki. No nie, wielu ludzi nie spodziewało się, że Kownacki pokona Szpilkę. Przeczuwałeś, że tak może być?
Znaczy ja widziałem Kownackiego w paru wcześniejszych walkach i to moim zdaniem był taki czarny koń. On jest chłopak mega niepozorny, z twarzą spokojnego, przestraszonego chłopca, a to, co on robi w wadze ciężkiej, to jest po prostu coś niesamowitego. Facet, który waży ponad prawie pakę, czy tam nie wiem ile teraz poza tym przygotowaniem i potrafi wjeżdżać z serią ciosów 8, 10 i 6 i tak dalej. Nie nastawiać się tak jak w wadze ciężkiej wszyscy na jeden czy dwa ciosy. No coś niesamowitego i będę go na pewno obserwował. Szkoda, wiadomo, Artura, który się też bardzo mocno tam napinał i się cieszył z tej walki. Też go tam obserwuję, też jakiś tam sentyment i sympatię do niego mam. Ja nikogo tam nie przekreślam absolutnie. No ale tutaj to było bardzo mocno widać tą różnicę ich. Mimo że i jak widać <laughs> wygląd nie robi roboty całej.
Dokładnie, ale myślisz teraz, że Artur Szpilka wróci? No bo gdzieś ostatnio, nie wiem, czy widziałeś to wyzwanie od pewnego pięściarza mistrza Europy K1, <laughs> więc pytanie, czy wróci Artur w ogóle, myślisz, jeszcze do boksu i czy będzie boksował w Polsce, czy jeszcze ma szansę odbudować się w Stanach, no bo 3 porażki już w rekordzie, no fakt faktem, no za Kownackim, z człowiekiem, który wcześniej w ogóle nie był znany, tak, no 2 porażki Z mocnymi nazwiskami, więc pytanie, czy myślisz, że jeszcze taki zawodnik jest w stanie się gdzieś odbić?
Ja nie chcę cytować trenera Raubo, który tam wiadomo ostro skrytykował Artura i powiedział, <laughs> gdzie jest jego miejsce i żeby podniósł w końcu te łapy i trzeba głowę chronić, a nie wiadomo co. I czy się podniesie? Zobaczymy. Jeżeli już takie są propozycje, no to źle wróży moim zdaniem. Jeżeli są propozycje takich freak fightów, no bo to inaczej nazwać tego nie można, no to słabo to wygląda. Nie ma, ja nie znam Artura podejścia dalszego do tego, co on zamierza dalej zrobić, czy może chce sobie chwilę <laughs> zrobić dłuższej przerwy i później wrócić, spróbować coś tam poboksować jeszcze. No, jak widzimy w Polsce i ogólnie zawodnicy typu na przykład Adamek, który kilkakrotnie wracał i kończył karierę, z Arturem może być podobnie. Trudno to powiedzieć. No. No, trzeba, no mówię, jak już się zaczynają propozycje freak fightów, no to moim zdaniem, taki z boku patrząc, to średnio wróży.
Radek, no to w takim razie dziękuję za rozmowę. Widzimy się jutro oczywiście na treningu.
Tak jest, na boksie. Zapraszam.